Siema, witam wszystkich, ja jestem Roboduba, a w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie na tą giełdę. Jest 7:20, mamy tam być na 7 chyba 40, ona się rozpoczyna i się okazało, że ona nie jest właśnie na... Ja myślałem po zdjęciach, bo tam było zdjęcie jedno, myślałem, że to jest właśnie na skupie Bell, a to nie jest, to jest tam gdzieś za stacją, a więc trochę bliżej. No i tam mała giełda, ale patrzcie, jak się rozpadało. Tu jestem w domu, sąsiad tam przygotowuje o mana. A więc, no, zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, bo ponad 53% osób mnie ogląda, a nie subskrybuje, a więc zostawcie suba, no i łapkę w górę, a ja już idę do sąsiada.
<laughs> Pomocy.
Siema sąsiad. Co się ci się stało, sąsiad?
Pomocy.
Do tyłu!
No właśnie się nie da.
To odczep, odczepię ci ją. Czekaj, masz automatyczny? O, pójdzie. To odczep jeszcze raz. <laughs> Jezu, co tu się stało, widzowie? Jak to skacze. Ja tu zmoknę, sąsiad, zaraz cały. Piesek, idź do budy, bo zmokniesz. Jajka mi pomokną wszystko. A, idźcie.
Dobra, działa, dawaj, wsiadaj.
Bele pomokną. Dobra, to wyschną. Dobra, sąsiad, to jedziemy.
Akurat dzisiaj musiało się rozpadać.
No, będziemy oglądać.
A jaki przycisk się kierunkowskaz włącza?
W lewo, Dobra, widzowie, sąsiad coś tu się zepsuło mu i nie działa. Ten. Będziesz musiał, sąsiad, do serwisu jechać, żeby kierunki ci działały.
Co?
Coś mu tu nie działają. Dobra, sąsiad, wiesz gdzie jechać, ja ci już tu mówiłem. Tu prosto i tam przed stacją, tu to jak będą ten skup tu po prawo, to zaraz będzie taka droga.
Ta, ja wiem, ja wiem.
O, sąsiadzie. Sąsiad, ty jedziesz z lawetą niską.
O kurde, zapomniałem. Ja w drugą stronę skoczyłem.
Aj, sąsiad. Z sąsiadem to zaraz pociąg będzie jechał czasami.
O, to akurat popnie.
To akurat popnie. Weź sąsiad, teraz to odczep. Teraz odczep. O. Dobra, czekaj, sąsiad, odczep, odjedź kawałek i podjedź tak pod kątem, no. Coś. Albo do tyłu teraz. Do tyłu, sąsiad, jak możesz.
Do tyłu. No i teraz odczep, nie podczepiaj. Odczep. No i jedź kawałek. Aj, sąsiad. On trzeba... Tu, patrz, sąsiad, odczep i walnij tu, wjedź to. No i teraz... O, albo tu. Teraz masz odczepione? Dobra, idzie. Tył mieli, przód mieli. Jest gitara. Odczep, sąsiad. Sąsiad, odczep. Bo zaraz faktycznie będzie pociąg jechał.
No i dobrze, przynajmniej popchnę.
Odczep sąsiad, ty sam się popchniesz. Sąsiad, tu jest rów. Patrzę, widzowie, żeby... Z sąsiadem to tak zawsze jest, no. Teraz po tych czasach wrócił. Dobra, widzowie, tu trzeba chwilę poczekać. A nie, dobra, jedzie. Blokuje się sąsiad, tu się blokuje, to jest przecież...
Jezu, kiedy pociąg będzie jechał?
Przyczepa. Jedzie pociąg!
<laughs> Ty faktycznie. Czekaj, podczepię, żeby mi nie uciekło.
Co mnie patrzy na to? To miniatura. Łoj! Co się stało?
Ale naprawiło się. Dobra, wsiadam.
Widzowie, on tu ma jakiś pociąg skrętną oś. Dobra.
To skaczemy w drugą stronę.
Tylko... No nie, w drugą stronę to będziemy mieli kultywator mój na pewno, o ile kupimy. A nie skacz, sąsiad! Jedziemy, bo się spóźnimy, mamy 10 minut.
No dobra, dopiero 30, jest jeszcze 10 minut.
Sąsiad, no.
Ups.
No, ups. Teraz tak szybko już sąsiad nie pojedzie pociąg.
Może by zawrócił ten pociąg?
Już jeden jechał, to następny będzie jechał za pół godziny. Ja, co to się dzieje?
Mogłem nabrać większej prędkości.
Ja nie wierzę. Ja nie wierzę, przecież to masakra.
O.
Czekaj, ja ci tu popchnę. O Jezu. Podniosę to. Nie idzie coś. Sąsiad, weź to odczep. Odczep to, no. I teraz. Teraz gówno. Teraz sąsiad, podjedź tu od boku i spróbuj to popchnąć. Albo podczepić, no. Spróbuj. O, pójdzie, dobra. I dawaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu teraz. Spróbuj do tyłu.
Dobra, to nie idzie coś. Sobie. Tak zawsze z sąsiadem. O, teraz pójdzie, dobra. Będzie gitara. Będzie gitara już. Dobra, sąsiad.
No to skoczymy jeszcze raz.
Nie, już więcej nie skaczemy. Idziemy.
Ale teraz się rozpędzę, teraz przyspieszenie.
No sąsiad, już 9 minut zostało.
No dobra, dopiero minuta minęła. Jest czas, poczekaj.
Wie.
No to dobra. Czekaj, teraz się rozpędzę.
Ja wyskakuję z tego samochodu, z tej ciężarówki.
O kur... No to wyskocz.
Ja wyskoczę.
Ja teraz przeskoczę.
To wyskakuje. <laughs>
No, było blisko.
I co, sąsiad? I co?
No bo to się blokuje.
Sąsiad! Sąsiad, zaraz, zaraz naprawdę. Ja tam idę już na pieszo, sąsiad, bo my chyba tam nigdy nie dojedziemy.
Dobra, czekaj, bo czerwony jest szybszy. To wyjedzie.
No i ja mam dzisiaj chyba założoną czerwoną koszulę.
Dobra, ja już mam doświadczenie w takim...
No ja już, sąsiad, ja już idę tam.
No, a ja już wyjechałem.
No to zabierzesz mnie po drodze, złapię autostopa akurat ciebie.
I co na to ci Dobra, już jadę.
Dobra, to jedź, sąsiad. Tutaj czekaj, to tu chyba jest. No tak, to tam, tam. Widzicie, takie budynki są. Tylko sąsiad, żebyś tu nie zabłądził. Sąsiad! Sąsiad tu leci! Dobra, stój, sąsiad, stój! Sąsiad, stój! Do rzeki, do jeziora wiedzie. Nie, nie wjeżdżaj do tego jeziora, to co ty oszalałeś? Sąsiad, mogę wejść? O, dobra, dawaj do przodu, rura. Sąsiad tu kieruje. A ci jeszcze okulary nie spadły, sąsiad?
Nie, a czemu?
Bo tyle razy lataliśmy.
<laughs> Założyłem.
O, panie!
Mam.
Przyczepy, ładowarki, stój, sąsiad, bo przyładujesz gdzieś. O, kultywatory, czekaj. Dobra, sąsiad, weź tu ładnie zaparkuj i w ogóle. Dobra, tu nikogo nie ma, deszcz pada.
No zaparkowałem ładnie.
O, kultywatory, czekajcie, ten. Są tylko dwa.
Czekaj, zaparkuję już do wyjazdu.
Dobra, ten. No, bym powiedział, taki za duży dla nas. Fajny, ale za duży i on ma chyba tu się... Nie, to nie jest siewnik z kultywatorem, tylko sam kultywator chyba. Nie, ten mi się nie podoba, za duży, ale ten myślę, że by był git dla nas. Bym musiał się zapytać, co sąsiad, myślisz, że taki by do mojego Zetora pasował?
No nie, ten jest lepszy.
Ten za duży, sąsiad. Za duży to nie pociągnie.
No to ja ci dołożę na nowego traktorka.
No, ty nie dołożysz.
To kupimy od razu tego. O.
Sąsiad, ja nie chcę.
To będzie idealne.
Nie, to mi nie pasuje, to mi się nie podoba.
No jak uważasz?
Ja biorę tego, chyba weźmiemy. Jeszcze sobie zobaczymy cenę. No, ja myślę, że tego bym wziął, jeszcze się dogadam co z ceną. I dobra, to na samym końcu będziemy brać co chcemy. Co ty, sąsiad, chcesz coś kupić?
No ja tą ładowareczkę tutaj chciałem.
Czekaj, traktory, ładowarkę. A to czekaj, tu traktory. Zetor, ile on ma koni? Ma 50 koni, ma to słaby, to nie to. Coś ci się stało. A ten fendzik fajny. Ile on może mieć koni? Ze 100, ze 110, coś takiego. Myślę.
No to może go kupimy i będzie do tego dużego kultywatora.
Mnie sąsiad nie stać.
No ale ja bym ci dołożył. Nie stać.
A ja tego dużego nie chcę. On ma tyle mocy, co mój Zetor. To będzie ciągnął tak ten. Bo ten to za mocny, nawet dlatego za mocny jest. Ja widzę już.
No dobra.
Czekaj, przyczepy. O, ta fajna z plandeką. Forschnitt to jest chyba. To jest chyba Forschnitt, tak mi się wydaje. To jest Forschnitt. A to jest chyba Autosan D83 czy coś takiego. A ta fajna. Jeszcze pasy widzę ma w zestawie, koło zapasowe. Fajna ta, co nie, sąsiad?
Pasów nie ma.
Nie no, ma pasy, widzę. Tu sąsiad sobie podejść, tak tu na koło wejdź, to pasy masz.
No faktycznie.
Co ty sąsiad? Ale nie kupujemy, ja bym był zainteresowany kultywatorem, a ty sąsiad co, ładowarkę chcesz jakąś? Którą?
No tutaj jakąś ładowareczkę.
Czekaj. Czekaj, bo JCB tu jest, ale takiego starocia będzie sąsiad kupywał, to nie.
A może otwartą? O, otwarcie.
Ona nie ma drzwi. Kluczyki w środku? No jest gasią. Takiego starocia chcesz sąsiad. <laughs> No nie chcę odpalić. Chcesz sąsiad tego starocia, czy nie?
No chyba nie, a ten.
Ten. Taka niska. Massey Ferguson. Zapaliła? Co, nie chce zapalić? No zapal ją, sąsiad. Dłużej przytrzymaj. Dłużej przytrzymaj kluczyk, sąsiad.
No odpaliło, odpaliło.
Zapaliła? No i zobacz, działa ten?
Ty gaśnie.
Wysuwa się? Czekaj, wysuwa się ten? No wysuń. No wysuwa się powoli coś. No schowaj go. Schowaj już go. Tej chyba też nie bierzesz, co? Bo ona też jakaś.
No raczej nie.
To co, tą? O, ta ma widły od razu.
No to jest taka.
Do czego? Do bel to są chyba widły. O, ta fajna. No i wysuń, wysuń to sąsiad. No, idzie normalnie. Do góry podnieś.
Czekaj, wezmę do góry to.
Sąsiad, wysuń na maksa i do góry. Na maksa do góry. I na maksa do góry. O, dobra. I teraz jedź kawałek.
Czekaj, sąsiad, ja sobie zrobię zdjęcie. O, pociąg idealnie nawet jedzie. No, dawaj, sąsiad, zjeżdżaj. No to tam nie opada w miarę. Jeszcze będzie sąsiad trzeba przetestować. Później zostawimy ją na cały dzień, żeby tak miała podniesiony, czy nie opada ten. Ten siłownik nie jest do dupy. No i przejedź się, sąsiad. Mogę ja się przejechać, sąsiad?
Ta, ale
Poczekaj, to mogę
trzeba będzie. No, no a to trzeba się właściciela spytać, czy może.
się przejechać, sąsiad? No możesz! Bo tu na samym końcu to widzę kluczyki w stacyjkach, to chyba można.
A,
No fajnie jeździ chyba, widzowie.
nie no, jest git.
Sąsiad chyba będzie brał ją. Mogę się jeszcze, sąsiad, przejechać? Bo takim sprzętem jeszcze nie jechałem.
No, no.
O panie, to luksusy. Sąsiad, odsuń się. Czekaj, działa wszystko? Tu, tak. Jak to? Tak, dobra, ten przycisk.
Nawet jakby opadało, to tam siłownik można wymienić.
No. No, ładnie działa wszystko. Wycieraczki. Ja się rozpędzę.
Ja tu już będę odpinał, bo na pewno bierzemy.
To bierzemy, a jeszcze cenę trzeba dogadać. Dobra.
Cena tam nieważna.
Dobra, <laughs> no tacy. Dobra, widzowie, ja tu to postawię tutaj obok. Czekaj jeszcze, sąsiad, ja pójdę tu dogadać cenę. Bo chodź ze mną, dogadamy cenę.
Dobra, dobra.
To mi wyjdziemy, idziemy dogadać cenę, no i...
To zgaś.
Dobra, widzowie, wszystko udane, zakupy udane. Panowie powiedzieli tu, że możemy sobie wziąć traktor, ten, powiedzieli, że lepiej tego Fendta wziąć, bo ten Zetor może nie dać rady z tym kultywatorem. Że sobie mamy załadować, tak, chcieli za kultywator, chcieli 5000, 5100 chcieli. Stargowałem z sąsiadem, stargowaliśmy na 4000. Sąsiad, wiesz co, najpierw chyba kultywator, co?
No, no, dobra.
Na 4000, za 4000 już zapłaciłem im od razu, mamy w gotówce. Wziąłem 6000 w gotówce, całe moje pieniądze, zostały mi 2000 na koncie. A sąsiad, ty się pochwal nowym zakupem. Za ile kupiłeś ładowarkę?
No ja to za 50.
No, za 51 sąsiad dokładnie kupił.
No, 50.
Czekaj, sąsiad, ja tu odstawię. Ty, znowu pociąg jedzie. A to jakiś inny chyba. Sąsiad, podczepisz sobie? Podnieś. Co, ładny kultywator, co sąsiad?
No, jest git.
Bo tamten on ma jakiś jeszcze zbiornik, ja nie wiem w ogóle na co.
Czekaj, sąsiad, gdzie ty jedziesz? Do przodu. Przecież tu jest podwyższenie, sąsiad. Do przodu. Do przodu, sąsiad. To jest podwyższenie.
A tu się nie zmieści inaczej.
Zmieści się.
Nie zmieści się, sprawdzałem.
Przodem podniesiesz przód, to się zmieści. A tu na to nie naukładaj.
Czemu nie?
Bo to spadnie. To odczep, sąsiad. Musisz opuścić.
No dobra, muszę opuścić. To co, tutaj auto mam położyć?
No, opuść. Opuść. I do tyłu jeszcze. No i stój. Ja już odczepiam. No i do przodu, do przodu wyjeżdżaj już. I teraz pa, ładowarką. Ładowarka tu się zmieści. O Jezu, prawie mana przywalił. Najwyżej, wiesz co, sąsiad, pojedziemy tak, że po prostu ja pojadę ładowarką. O Jezu. Ty, co to tak się trzęsie? Jakieś trzęsienie ziemi.
Może ja wjadę?
<laughs> No, w sumie. Nie, zmieści się. Podnieś jeszcze wyżej tego, no. Coś to się trzęsie strasznie. No, dawaj, sąsiad. Nie, się tu dupa nie zmieści. Albo spróbuj tyłem, sąsiad, spróbuj odwrotnie.
Nie, nie, bo patrz.
Ale patrz, to się nie zmieści tu.
Wszystko się zmieści.
A weź tego opuść.
Sam wyjedzie się zmieści. Widzisz, działa.
Sąsiad, to tak działa, że to pospada. Dobra.
No to powolutku będziemy jechać, jeszcze skoczymy po drodze.
To jedziemy. Do widzenia, do widzenia, Elwina, wszystkim.
A skaczemy po drodze, czy nie? To co?
To sąsiad, to z twojej ładowarki to chyba już nic nie zostanie, bo kultywator to to przeżyje. Może trochę się wygną talerze. Jestem, widzowie, zadowolony z zakupu.
Troszkę nie chcę <laughs> jechać.
Bo tu jest jakaś dziura. Znaczy jakieś dosypane kamienie. Musisz bokiem, sąsiad. Sąsiad, co to się stało? Sąsiad. Kultywator spadł. Ładowarka prawie spadła, sąsiad. Kultywator w połowie spadł.
No to mówiłem, że ten kultywator tam na to dać do tyłu. Ten kultywator.
To by jeszcze prędzej spadł.
Sąsiad! Spadł kultywator. Ładowarka też już spadła. Stój! To stój, żeś. Stój, sąsiad. Kultywator. Ty, no znowu pociąg jedzie. Czekaj, sąsiad, ja tam idę do nich. Albo ty idź, dobra, ty idź po traktor. I wiesz co, jak sąsiad zrobimy? Słyszysz mnie? Bo masz mikrofalówkę jeszcze.
Mhm.
Ja pojadę po prostu ładowarką, okej?
No dobra.
Będzie lepiej. To czekaj, to ja już to odczepię tutaj. Czekaj, dobrze?
To ja mam ten kultywator włożyć na lawetę.
Tak, i wtedy jedziesz na gospodarstwo. Panie.
A to może jakimś naszym ciągnikiem po to przyjechać po prostu.
Nie, no po co? Ja jadę ładowarką po prostu do domu. Ja już jadę na gospodarstwo. To będzie prosto. Ja pojadę po prostu ładowarką, ja już jadę tutaj. A ty mnie dogonisz zresztą, bo ja jadę 40, to i tak dużo jadę, a traktor Zetor to jedzie 30. Sąsiad to załaduj jeszcze ten kultywator?
Mhm.
To weź go tam załaduj, ja już tu jestem koło sklepu tutaj. Koło warsztatu Miśka. No i co, widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. No, kupiliśmy, znaczy ja jeszcze dojadę tutaj. Kupiliśmy nowy kultywator, ja kupiłem. Bardzo fajny. A sąsiad kupił ładowarkę sobie, Manitou. I co, sąsiad, tam jedziesz?
No jadę, jadę.
Jeszcze z widłami do Bell, a więc super. Tylko szkoda, że dopiero teraz kupiliśmy, mogliśmy dopiero... O Jezu, czemu to tak ścina tu coś?
No mi też.
Coś to ścina. Może za dużo maszyn na tej giełdzie. Widzowie, ja tu zobaczę. Jest błoto na polach? Nie ma błota.
Dobra, skaczę.
Ty nie skacz.
Czemu?
Skoczyłeś już?
A.
Gdzie kultywator?
<laughs> Nie, nie skoczyłem. Mi się laweta zblokowała.
Zniknęła?
To czekaj, jak
Chyba się odczepiła po prostu.
jadę, to podczepię tę drugą naczepkę i na sam koniec skoczymy.
Ale co, nie masz kultywatora?
No mam.
No to przecież wszystko jest.
Dobra, daj, wysiadaj. Co zrobiłeś? <laughs> No to... Dobra, ja to odczepiam. O. I dawaj.
Ale nie tak!
Jedziemy skoczyć.
Jak ja mam ten?
Dobra, to potem.
Ja chcę kultywator.
Teraz ja idę sobie skoczyć.
A ty, sąsiad, w końcu bierzesz ten traktor?
Co?
Tego Fenda? Mówiłeś, że bierzesz.
Nie, <laughs> nie biorę.
Aha. Ty, a sąsiad, ja mam dla ciebie deala.
No.
No patrz, po co ci ten traktor? Ten traktor ci jest do czegoś potrzebny? Jak masz teraz ładowarkę?
Nie wiem, tak sobie stoi.
No ale masz tu już jeden zabytek.
Nie chcę nic sprzedać. Nie, nie chcę, nie chcę. Dobra, cicho, nie chcę.
Nie chcesz tego Ursusa sprzedać?
Nie, dziękuję.
Ty...
Ja idę sobie skoczyć. Jedziesz też?
No ale dasz mi kultywator?
<laughs> No to zaraz.
No to weź go już odczep.
<laughs> No zaraz.
No zaraz, widzowie, ja prawie to piłę zahaczył.
Czekaj, jedziemy.
Może z prasę podczep, co najlepiej? Dobra, widzowie, ja tu się trzymam.
Dobra, będzie z pełnej prędkości teraz.
Trzymam się tego, trzymam się trzymać. Widzowie, pociąg jedzie, pociąg jedzie, hamuj, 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 pociąg. No pociąg jedzie.
Nic nie jedzie, typie.
No nie myślałem, widzowie, że się dopierze. O panie. Uff. Ale w drugą stronę nie skacz, bo nie przeskoczymy. Nie skacz, bo nie doskoczysz.
Nie, to z lawetą tylko byśmy przeskoczyli.
Aha. No w sumie to tak. Dobra, i już wracamy do chaty. O panie. Ale ładnie.
Dobra, jeszcze raz, bo to jest fajne. Ej, tam jest większa.
Gdzie jest większa? Sąsiad, a ty w końcu kupiłeś to pole?
Jakie?
No co tam mówiłeś, że kupujesz pole?
Ups.
To miałeś kupić to duże.
Nie, nie chciałem się.
Ty jakoś pole kupujesz?
Nie.
Jak kupujesz, to na czym będziesz uprawiał, co? Ej, to sąsiad, na czym będziesz uprawiał?
No nie wiem, nie wiem. Się zobaczy.
Masz takie maszyny, a masz takie małe pole. To ja mam więcej pól od ciebie.
No kupię jakieś, nie wiem, największe.
Największe, no to do Gieńka miałeś iść, sąsiad. Bo Gieniek ma tutaj, to na przydaść.
A, no faktycznie, tą trzynastkę. No to kupię tą trzynastkę.
No a to musisz do Gieńka iść, on będzie pewnie dużo chciał za to.
No to ja mogę dać.
No wiesz, on ma koło domu, tutaj to dobrze.
Czy tu by się z tego klifu fajnie skoczyło, patrz.
Sąsiad, już mi tu nie skacz. Tam leżą moje snopki.
Czemu?
Jak pozbieram swoje snopki, to wtedy możemy skakać.
No poczekaj.
A sąsiad mogę...
No i widzisz.
Dobra, sąsiad, dasz mi ten
Czekaj, zwiększę prędkości teraz, czekaj.
Ale czekaj, sąsiad, ja cię nagram z zewnątrz.
No ale nie będę szedł.
Ja cię nagram z zewnątrz, jak skaczesz.
<laughs> No dobra.
No ale odczep mi kultywator, daj mi pierw.
To weź No to poczekaj. Ty, ja może bez naczepki lepiej skoczę.
No czekaj, sąsiad, muszę zejść tu na dół. O.
A ja bez naczepki myślisz, że lepiej by skoczył?
No nie wiem, ale będzie mniej efektownie z zewnątrz. No dawaj.
Dobra. To już mogę?
No dawaj, skacz. Paweł Jumper. 3, 2, 1.
<laughs>
XD, widzowie, co się stało? Trochę coś ten, gdzie coś zacięło się. Nie wiem, czy to się nagrało w ogóle. Dobra, dawaj sąsiad, jeszcze jeden skok. Szybciej się rozpędź. Będziemy kończyć odcinek. O panie, już skaczesz. Dobra, sąsiad, weź mi tam odczepiaj kultywator. Ja już idę palić traktor.
Co?
Ja idę palić traktor. Dobra.
O kurde, ty ześlizgnę się. Ej, pomóż. O kurde. Ty pomóż.
Dobra. Czy ty mi, sąsiad, kiedyś w życiu pomogłeś?
O kurde.
Pomogłeś, <laughs> dobra.
Nie, to jest źle. Dobra, dobra, wyjadę. Nie, nie wyjadę.
No dobra, to ci zaraz pomogę.
Pomóż.
Jak mam ci pomóc? Gdzie mam ci pomóc?
No, ale w jaki sposób mam ci pomóc?
No nie wiem. <laughs> O kurde. Ty. <laughs> Co jest?
No już ci pomogłem?
Zablokowałem się. No. <laughs>
Jak to ze środka wygląda? Nawet nie da się kamery obrócić. Dobra. Dobra, widzowie, będziemy kończyć ten odcinek.
Może podjedź z góry.
Ja to już wyładuję wszystko po odcinku, bo się chyba nie doczekam, żeby odczepić to.
Już ci, tylko pomóż mi wyjechać.
Dobra, ja ci już tam pomogłem.
Dobra, już mam, czekaj.
Widzowie, ja już to wszystko zrobię, a więc dobra. To było na tyle.
Dobra, już ci to zrobię.
Siema, pożegnaj się z się.
Cześć, cześć.
No, siema.